Trzecia B przedstawi Wam za chwilę, jak prawidłowo udzielić pierwszej pomocy.
Dzień dobry. Klasa trzecia B przedstawi, jak prawidłowo udzielać pierwszej pomocy. Pamiętacie numery alarmowe? Powtarzajcie za nami. dziewięć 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 pogotowie ratunkowe.
dziewięć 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 pogotowie ratunkowe.
dziewięć dziewięć osiem straż pożarna.
dziewięć dziewięć osiem straż pożarna.
dziewięć dziewięć siedem policja.
dziewięć dziewięć siedem policja.
jeden jeden dwa telefon alarmowy.
jeden jeden dwa telefon alarmowy.
Pamiętaj, najważniejsze jest bezpieczeństwo. Aby zacząć kogoś ratować, musisz zapewnić sobie bezpieczeństwo. Nie będziesz mógł pomóc, jeśli sam nie będziesz bezpieczny. Jeśli stwierdzisz, że jest już bezpiecznie, powinieneś ocenić stan poszkodowanego. To bardzo ważne, bo od tego zależy decyzja, co dalej robisz.
Podejdź do poszkodowanego i zapytaj: słyszysz mnie? Jeśli odpowie, zapytaj: potrzebujesz pomocy? Jeśli tak, pomóż w miarę swoich możliwości. Jeśli nie odpowie, potrząśnij poszkodowanego za ramię. Jeśli nadal nie reaguje, to jest bardzo ważna informacja dla Ciebie. Trzeba wezwać pomoc.
Jesteś bezpieczny. Nie odpowiada.
Pamiętaj, do każdego nieprzytomnego trzeba wezwać pomoc. A teraz Antek zaprezentuje, jak prawidłowo wezwać pomoc.
Jeden, jeden, dwa. Dzień dobry, mam na imię Antek. Mam dziewięć lat. Jesteśmy na ulicy Barcelońskiej. Zdarzył się wypadek. Są osoby poszkodowane. Potrzebujemy pomocy.
Jeśli już wezwałeś pomoc, a osoba nie reaguje, oceń oddech. Pomogą ci w tym twoje zmysły: wzrok, słuch i czucie. Połóż swoją rękę na czole poszkodowanego, a drugą podtrzymuj brodę. Przybliż swój policzek do ust i nosa poszkodowanego, aby wyczuć i usłyszeć oddech. Patrz w tym czasie na klatkę piersiową poszkodowanego, aby sprawdzić, czy się unosi. Policz na głos do dziesięciu.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jeśli klatka piersiowa poszkodowanego podnosi się, słyszysz i czujesz ruch powietrza na policzku, to znaczy, że poszkodowany oddycha. Twoje zadanie to ułożyć go w pozycji bezpiecznej. <clears throat> Zobaczcie, jak układamy poszkodowanego w pozycji bezpiecznej. Kontroluj oddech co minutę.
Tutaj poszkodowany oddychał, więc ułożyliśmy w pozycji bezpiecznej. A teraz mamy inną sytuację.
Jeśli poszkodowany nie oddycha, musimy wykonać resuscytację krążeniowo-oddechową. Nasze ręce i oddech ratują życie. Powtarzamy na zmianę. trzydzieści uciśnięć, dwa wdechy ratownicze. Zobaczcie, jak wykonujemy resuscytację krążeniowo-oddechową.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech. Wdech. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech. Wdech. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech. Wdech. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Resuscytację krążeniowo-oddechową robimy, aż przyjedzie karetka.
Dziękujemy.
Pierwsza pomoc jest dziecinnie łatwa. Pierwsza pomoc to się wie. Gdy jej nie znasz, to jest źle, bo każde życie to jest skarb, dlatego ratuję. Pierwsza pomoc to się wie. Gdy jej nie znasz, to jest źle, bo każde życie to jest skarb, dlatego ratuję. Gdy coś złego widzisz, to rozejrzyj się. Jak bezpieczny jesteś, podejdź, spytaj się, co stało tobie się. Gdy milczy, to jest źle, to zadzwoń i karetkę wzywaj w mig. Pierwsza pomoc to się wie, gdy jej nie znasz, to jest źle, bo każde życie to jest skarb, dlatego ratuję. Pierwsza pomoc to się wie.